Dzień dobry, z tej strony dzisiaj będzie już ósmy odcinek z Sajixowic z Piotrkiem oczywiście.
Siema.
I dzisiaj będziemy transportowali więcej villagerów. Tak myślę, że z dwa więcej byłoby git. Czy nie?
No się przyda. Wszystko się przyda.
Dobra, więc chodź, lecimy do tej wioski. Ja kordy pamiętam.
Ale ja, ja, ja pamiętam przecież też drogę.
No sobie to możemy naszą drogą pójść. Chodź, idziemy naszą... Mark, zniszczyłeś ziemniaka.
Naszą autostradą sobie pójdziemy.
No normalnie w poprzednim odcinku.
Ale ja bym ją w przyszłości, bo będziemy w przyszłości jeszcze więcej lagrów transportować.
E, tutaj jest pierwszy przystanek autobusowy.
No to... <laughs> X D. <laughs> Pierwszy przystanek autobusowy.
Dobra. Którędy to było? E, wodą, wodą, wodą.
Teraz czekaj, bo mu- musimy tą rzeczką. My płynęliśmy tą rzeczką. I za chwilę się pojawi drugi przystanek, widzowie.
No.
Albo nie, tu nie. No, za chwilę. Tu i szliśmy.
E, tędy, tędy szliśmy. Piotrek, tędy, tędy.
No tak, bo taki ten teren.
Chyba tędy.
Tak, tędy, tędy.
E,
Tu. Czekaj, gdzie jest to? Tędy już nie.
nie mam pojęcia. <laughs>
Bo się zgubiłem. Tu, tu, dobrze, tu szliśmy. Dobrze, idziemy.
Tak, tędy.
Tu.
E, tak, to było chyba tam prosto.
Tu. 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 Idziemy dobrze.
Chyba tak. O tak, do dno.
Włącz pokojowy, włącz pokojowy.
A dobra, widzowie, nie bądźcie źli, ale wam sami pokojowy. I tak to nikt nie będzie oglądał, ale jest frajda. Dobra.
Dobra, tędy szliśmy chyba.
Tędy, tędy, tędy. O, tu jest drugi przystanek. Też autobusowy oczywiście.
Drugi przystanek autobusowy.
<laughs>
Teraz chyba tędy to było. Tu było.
Tędy, tędy. Szliśmy, żebyś ty nie spadł oczywiście. O, tu jest kolejny przystanek autobusowy.
Tu.
Tak, czyli przyszliśmy z...
Tutaj, tutaj się już zaczynają tory.
Dobra, gdzie jest wagonik? Nie ma wagonika. O, dobra, mam, jestem ślepy.
Musi gdzieś być. O, i tutaj zaczniemy już przetransportować ich wagonikiem. No to czas teraz zgarnąć tylko villagera.
No. E, łódką. Trzeba zgarnąć villagera łódką do tego.
Ja sobie wyrzucę ity. Tylko sprawdzę, czy gdzieś są jakieś villagerowe. Uuu, są biblioteczki w domkach.
O, to zbierz, przydadzą się.
No dobra, mam już, mam już dwie biblioteczki. Mamy ten stół do odenchantowania.
O tak, też go mam.
Ty poszukaj villagera, ok? Ja się zajmę, ja polutuję i pozdobywam trochę itów.
Dobra. Mam villagera.
E, biorę stół mapy, stół map, stół do map się przyda.
Dobra.
Tak?
Dobra, mam villagera, alchemika, ale on potem się zmieni profesję. M- e, ale albo łucznika, żeby mieć patyki, e, żeby dawać patyki z emeraldy. Tak?
Tak, tak.
Jakże ja będę za chwilę? No.
Dobra, widzowie. Ja jestem, ale go nie ma. Ma tego, ale on musi wyjść z tej łódki.
Halo, jestem widzowie.
Zmienił procesję. Hitłem, tylko nie wiem, czy ciebie.
Tarce.
Spróbowałem hitnąć ciebie i zmienił procesję.
O. E.
Teraz gdzie był ten, gdzie były te tory?
Ja wiem, chodź.
Nie mogę wejść.
E.
Bo jestem na ścieżce.
<laughs>
Ja!
Technologia. Tam są tory.
No ja mogę, ja mogę spać.
No ty.
Ja mogę po prostu spać, ale nie wiem, czy to robić.
Nie, lepiej nie.
Tu dobuduj, tu dobuduj. Weź to zrób. Łopatą.
Łopejtom.
Ja muszę tutaj nakręcać jak jakimś...
Two thousand years later. <laughs> Two thousand years later. <clears throat>
Dobra, pierwszy przystanek autobusowy.
Autobusowy.
Trzeba będzie zrobić te przystanki.
Yes, sir.
A nie lepiej zatrzymać, żeby ten odcinek się nie skończył?
<laughs> A dobra, w sumie to dajemy pauzę. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy. Dla was to była sekunda, dla nas to ile było? dziesięć minut?
Co najmniej.
No, bo zrobiliśmy jeszcze całą autostradę. Eee, pierw ty ogarnij tego villagera, żeby i go uwięźnij, ja idę im pokazać całą naszą autostradę. <clears throat> Musimy tyle półpłytek zrobić. Nawet
Zrobiliśmy.
ten, tu jest ten, ten. Tu się idzie, tu jest pierwszy przystanek. E, tu trzeba ten. I tu się płynie z villagerem, płynie się, płynie.
<laughs> My, my musieliśmy całą drogę odgrodzić półpłytkami. Kurde, jak mam tam wyjść? Dobra, wyjdę.
Żebyśmy pamiętali, gdzie iść.
<laughs> No. Tu jest taka trasa. Kurde. <clears throat> Cała trasa z półpłytek. <laughs> Zobaczcie, jak to leci, jak to leci. <clears throat> I tak dalej, i tak dalej sobie idziemy, idziemy, idziemy.
Aż do wioski.
Tu kolejny przystanek. <clears throat>
Ty, bo trzeba jeszcze tego villagera wyciągnąć z tej łódki, wprowadzić go na ląd.
No wiem, to ty się tym zajmie, ale proszę, żeby ci nie uciekł. Tu, tu jest y, tor, a tam y, tu jest już koniec toru.
Nie ucieknie nam, bo w wodzie go łatwo złapać, a my mamy mury przecież.
No takie mury, że no prawie wcale. Jak mam być szczery.
Liście.
No, ale jak widzicie, trochę na to zajęło, bo jeszcze trochę zabawy w tym było. Na, raz nam, raz nam uciekł, raz nam uciekł, ale szedł w dobrą stronę samemu. No i było git. <laughs>
<laughs>
Parkour, parkour.
Teraz wejdź tu, rybaku. Jest! Jesteś!
Dobra, idę, idę sobie po prostu skrótem. To jest kolejny przystanek. I on, i tutaj go, i tutaj ten, tutaj, tutaj yy, nie udało nam się go złapać i on tak po prostu tutaj set samemu tędy, tędy i tutaj go złapałem wódkę i go za, tutaj go złapałem wódkę i zaprowadziłem, i zaprowadziłem.
Filip, musisz iść, bo ja muszę, wiesz co, zrobić. Się zniszczyć łódkę, ja muszę mieć perfect timing.
Dobra.
I będziemy mieli drugiego.
Dobra.
Ej, ale dwadzieścia nici za emerald.
Dobra.
Dobra, niszcz. Ja mam perfect timing.
Dobra. Ale rybaka nie bierzemy, musimy zniszczyć, gdzieś jest jakaś becka, tą beckę trzeba zniszczyć, trzeba skrzynkę postawić zamiast tej becki.
Mamy tu tyle. To czekaj, zrobimy tak, że e, zrobimy tylko jedną rzecz.
Ja mam skrzynkę, ja mam skrzynkę.
Jeszcze to.
Dobra. I kim jest teraz?
Ja mam tu drewno. Proszę, kowale.
Jest nikim chyba. Jest teraz chyba nikim, ale jak zrobić teraz Fletchera? <clears throat> Do tego Fletchera. Yy, stół.
Potrzebujemy ten stół taki.
Dwa krzemienia, dwa krzemienia, dwa krzemienia. Pokupię trochę grawla po prostu.
Ej, ale czekaj, zrobimy tak. Patrz, zrobimy też nie, nie zrobimy z niego coś innego.
No co zrobimy niego?
Bierz. No bierz, postawiłem ci.
O! Ochrona od...
No co ma?
Ale nie, trzeba niszczyć i stawiać ciągle. Trzeba niszczyć i stawiać.
I jaką ma zaklęcie?
Ochrona od wybuchów trzy.
Ochrona
Ale, ale ja będę mówił, kiedy będzie miał coś dobrego.
To nie. Dawaj. Co ma?
Ochrona od wybuchów dwa.
No te!
<laughs>
Ochrona od wybuchów jeden.
Bibli- bibliotecka. <coughs> Bibliotecka. <laughs> Za... Zaklęty ogień dwa. Ale nie. Chyba nie. Niepotrzebne nam. Ochrona od wybuchów jeden. <laughs> Dobra, poczekaj, poczekaj, Piotrek, my trochę z nim się po, pewnie będzie ciężko, ale widzimy się za chwilę.
<laughs>
To trochę, dobra, jesteśmy. <laughs> I po gdzieś set, po gdzieś stu próbach udało nam się wyczaić zaklęty ogień jeden za siedem emeraldów. Bardzo opłacalne, wiem.
No i zobaczymy, jaki będzie drugi.
Dobra, wiem, kupuję od niego jednego emeralda.
Przetransportujemy kolejnego?
A dobra, Piotrek, jak... No możemy, możemy, możemy. Piotrek, do, dobra, Piotrek, dobra, my idziemy kolejnego przetransportować, widzimy się za chwilę. Dobra, jest, udało mi się przetransportować <coughs> trzeciego villagera, Fletcher. Mam, nazbieram dużo trzciny cukrowej przy pomocy Bone Meala. Piotrek ma teraz awka, ale on znalazł mineshafta i kopie, i kopie tory.
Jestem.
Dobra, ja, ja już zacząłem nagrywanie. <clears throat>
Wiem.
U następny enchant u tego bibliotekarza za dziesięć emeraldów jest płomień.
Hmm. Ale, a, myślałem, że ten, do, a bo dobra, no bo dziesięć minut.
Dobra, mam piętnaście emeraldów.
To co kupisz?
Na razie nic. Teraz chcę łucarza ulepszyć.
Tak, żebyśmy mogli u niego albo kurz, kuszę kupować.
W sumie to ja chyba kupię e, łuki, ale ja chyba muszę kupić kilka łuków.
Dobra, ja poszedłem do kolejnej części.
E, albo, albo ulepszę alchemika. <clears throat>
Dobra, możesz już tepnąć, ja już skończyłem cały, cały mineshaft.
Dobra, to jak się to tepnę Piotrka.
Całe dwa mineshafty i uwaga, ja ci to wszystko wyrzucę.
Dobra. Dobra, ile masterów? <clears throat> Uhuhu. Przydałby się więcej.
Czekaj.
Ohoho! O kur... O!
Jeszcze!
A no, ale to po co mi? Po co mi to?
Po to, żebyśmy zbudowali na przykład takie kantorki i tam byśmy dali jakieś rzeczy.
Po to mi są wagoniki ze skrzynką?
Nie wiem, po coś się na pewno przyda.
Zwykłe wagoniki rozumiem, ale po to ze skrzynką?
Nie wiem, mam jeszcze i mam jeszcze trzy name tagi. Mam jeszcze jedną k- książkę z wydajnością cztery.
Dobra, Piotr... Do, e, dobra, ale my chyba...
Mam dwie nowe procesje. Uwaga, mam dwie nowe procesje.
Pi... Dobra, Piotr, ale my chyba ogal... Ale my chyba kończymy ten odcinek, co nie?
No.
Dobra, z tej strony to by było na tyle i nara! Poczekaj, jeszcze nie kończę, teraz kończę.